Cześć, yy, tu Niedźwiadek, a to zapowiedzi kanału, tak. Yy, co ja bym mógł powiedzieć? Yy, teraz na kanał yy, zacznę robić tło. Nie wiem, czy widzieliście, yy, czy widzieliście omówienie mojego kanału Uringo, Uringo jeden. Tak. Grę multiplayer zaczniemy już dosłownie za niedługo. Tak jak wspominałem wcześniej. Tak, od teraz już filmiki są w Full H D. Yy, pro, programów, jakich używam, jest to Fraps i Camista Studio i Windows Movie Maker. No. I tak, i to chyba było na tyle. To cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku będziemy chyba prasować. Tak. Dobra. I... Aha. Jeszcze mam coś, jeszcze mam wam jedną rzecz do powiedzenia. Yy, gdy yy, czasami będę miał więcej, czasami będę miał, będę miał więcej czasu, będę dla was nagrywał filmiki z Minecrafta i, i z Counter-Strike'a. Yy, tak, jak gram z Nerdowcem, czyli z Sosną dziewięć dziewięć i z Ringo jeden. Tak, i to by było chyba na tyle. Obiecuję, że kanał się poprawi, bo to jest naprawdę prosta wyrozumiałość. Wcześniej nie byłem taki obcykany w programach, to... Dobra, to dziękuję za oglądanie tego filmiku. Subskrybuj mnie, łapka w górę. Dzięki. Nara.